Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Astrofonu, czyli serii, w której odpowiadam na wasze astronomiczne pytania. I dzisiaj też ich nie zabraknie, ale oczywiście na początek, jak zwykle tradycyjnie, nie może zabraknąć ciekawych komentarzy. Gdyby gwiazdy żelazne istniały, to złomiarze zaraz by się nimi zajęli. A myślisz, że dlaczego jeszcze żadnej nie znaleźliśmy? Szukaj na najlepszych stacjach demontażu pojazdów. Michał Jakutowicz. Czy mógłby istnieć jakiś zaawansowany organizm żyjący w próżnej przestrzeni kosmicznej? A i to jest bardzo dobre pytanie. Ja takie organizmy widziałem wielokrotnie w różnego rodzaju filmach science fiction, kreskówkach science fiction, na przykład coś jak takie olbrzymie wieloryby przemierzające bezkres kosmosu. No i faktycznie zasadne pytanie, czy jakikolwiek organizm mógłby w przestrzeni kosmicznej przeżyć? My wiemy, że istnieją organizmy, które mogłyby w przestrzeni kosmicznej przeżyć, ba więcej, mogłyby działać w tej przestrzeni kosmicznej i takie organizmy żyją tutaj na Ziemi. Przeżyły wszystkie masowe wymierania, nazywają się niesporczaki, już kiedyś o nich wspominałem. Są skubańce bardzo odporne, odporne na ciśnienie, na brak ciśnienia, generalnie są w stanie wytrzymać dużo, dużo wyższe ciśnienie niż człowiek. Są w stanie wytrzymać dużo wyższe, bo prawie 1000-krotnie wyższe albo 100-krotnie wyższe promieniowanie niż człowiek. Znaczy nie ma to znaczenia, dla nas byłaby to i tak dawka śmiertelna. To są małe, nieskomplikowane organizmy, jakby to trzeba tutaj wziąć pod uwagę. Czy masz na myśli jakieś bardzo zaawansowane organizmy, takie jak na przykład człowiek, czy na przykład obcy z ósmego pasażera Nostromo, który też w przestrzeni kosmicznej przez jakiś tam czas operował? Czy też masz na myśli jakieś właśnie takie proste mikroorganizmy, które mogłyby w takich trudnych warunkach przeżyć? No i <clears throat> te drugie mamy. No niesporczaki są w stanie przez kilkaset lat przeżyć w takiej formie odwodnionej, takiego letargu jakby, i w momencie, kiedy dostaną się do środowiska wodnego, to znowu zaczynają działać i znowu zaczynają żyć. Więc no, są naprawdę bardzo trudne do zabicia. Zakres temperatur też, od minusowych temperatur do nawet 130 stopni Celsjusza, więc w przestrzeni kosmicznej mogłyby przez jakiś czas przeżyć, ale też no, nie za długo. Były one wyniesione w przestrzeń kosmiczną i tam badane, natomiast no, kilka tygodni przeżyły. Ile więcej byłyby w stanie przeżyć, tego nie wiemy. Natomiast tutaj przychodzą kolejne problemy, które trzeba by było rozwiązać, no bo takie organizmy, które by żyły w przestrzeni kosmicznej, musiałyby się też jakoś w tej przestrzeni kosmicznej rozmnażać. No i pamiętaj też, że musiałyby jakoś pobierać energię, no musiałyby bardzo dużo różnych dziwnych kryteriów spełniać, żeby w przestrzeni kosmicznej żyć. Po pierwsze, energia na przykład słoneczna to jest gdzieś tam do ogarnięcia i taką energię mogłyby faktycznie takie organizmy sobie absorbować i na jej bazie mogłyby jakoś trwać. Natomiast no, jakoś przemiana materii musiałaby następować, a skąd tę materię brać i co by takie organizmy jadły, kiedy mamy dookoła tak dużo przestrzeni. Kolejna rzecz to rozmnażanie tych organizmów. Musiałyby, jeżeli byłyby oczywiście na przykład dwupłciowe, no to musiałyby w jakiś sposób się spotkać w tej przestrzeni, a tam są bardzo duże odległości i bardzo dużo pustki. Więc szansa na to, że takie dwa organizmy by się znalazły, też jest bardzo mała, no bo też w jaki sposób się szukać, kiedy nawet taki dźwięk nie za bardzo się w przestrzeni kosmicznej rozchodzi, a właściwie się nie rozchodzi. No i nie wyobrażam sobie na przykład nawoływania jak wieloryby. No być może jakieś świetlne sygnały, ale to znowu zużywa dużo energii, której miałyby takie organizmy bardzo mało. Kolejna rzecz, poruszanie się. No, w przestrzeni kosmicznej nie ma za bardzo jak się poruszać, jeżeli nie wyrzucasz z siebie jakiejś masy, więc jakimiś gazami musiałyby się poruszać takie stworzenia. A to jest no, znowu ubytek cennej masy, cennych zasobów, które gdzieś tam w tym organizmie się znajdują. Więc wydaje mi się, że bardzo mało prawdopodobnym jest, żeby takie organizmy mogły faktycznie w przestrzeni kosmicznej istnieć. Zwłaszcza, że no, musiałyby jakoś wyewoluować, a ciężko taką ewolucję jakichś bardziej zaawansowanych organizmów w tak surowym środowisku. Ale z drugiej strony nie mówię nie, bo wszechświat zadziwiał nas już tyle razy, że mógłby nas zadziwić i tym razem. Natomiast no, zupełnie nie wyobrażam sobie sposobu, w jaki taki organizm mógłby funkcjonować i działać. A skoro już o życiu w kosmosie mówimy, to chciałem Wam polecić kolejną książkę Neila deGrasse'a Tysona. Tak, moi drodzy, już trzecia książka tego fantastycznego popularyzatora, jednego z moich ulubionych popularyzatorów. Nakładem wydawnictwa Insignis się pojawiła, no i powiem Wam, że pochłonąłem właściwie naraz. Dosłownie była to uczta. Tu się jeszcze pochwalę, jesteśmy jako patroni medialni. Proszę bardzo. Także serdecznie Wam polecam, możecie się dowiedzieć właśnie o takim bardziej podejściu w kontekście naszego bycia tutaj w kosmosie, życia, w jaki sposób się ono mogło pojawić, w jaki sposób może zniknąć, co dalej, jeżeli chodzi o ludzi. Wystarczy otworzyć sobie na spis treści, proszę bardzo, mamy Gwiezdne Kuźnie, czyli mamy cały początek, sens życia, to jak ono się w przestrzeni kosmicznej rozpoczęło. Mamy też trochę o tym, w jaki sposób to życie może zniknąć, ale za sprawą no, takich procesów, które na pewno nastąpią, jak na przykład śmierć naszej gwiazdy, Słońca i tak dalej, i tak dalej. Więc kompleksowo spojrzenie na życie w odniesieniu do kosmosu, a w trzeciej części tej serii. No ja mam nadzieję, że Neil deGrasse Tyson na tym nie skończy i dalej będą się te książki pojawiały, bo są naprawdę świetne. A teraz lecimy do następnego pytania. Bartosz Mirtyński. Jak płynąłby czas na naszej planecie, gdyby nagle wypadła ze swojej orbity i oddaliła się poza nasz układ?
Z pozoru pytanie może wydawać się głupie, no bo w sumie co to ma za znaczenie, gdzie lecimy, jak lecimy, zegarek będzie działał tak samo, ale okazuje się, że nie. Co prawda z perspektywy człowieka dużo by się nie zmieniło, ale gdybyśmy mierzyli to jakimiś bardzo doskonałymi zegarami, które mogłyby mierzyć bardzo krótkie odcinki czasu, milionowe sekundy, to nagle zauważylibyśmy, że faktycznie coś się zmieniło. Oddalilibyśmy się od źródła dużej masy i tym samym grawitacji, która spowalnia upływ czasu, więc czas płynąłby bardzo, bardzo, bardzo delikatnie szybciej. To dosłownie byłyby milionowe części sekundy szybciej, ale płynąłby szybciej. My byśmy tego nie zauważyli, ale taki jest fakt, więc dopóki Ziemia nie trafiłaby w pobliże jakiegoś innego źródła grawitacji, jakiegoś masywnego obiektu, na przykład gwiazdy, no to ten czas by po prostu sobie tak szybciej płynął i fluktuowałby, bo gdybyśmy na przykład obok jakiejś tam planety przelatywali innej, no to też troszeczkę by zwolnił z racji na ten źródło masy, a potem by znowu przyspieszył w miarę oddalania się od takiego na przykład gazowego giganta. Mam pytanie, czy istnieje temperatura niższa niż zero absolutne? Absolutne -1. Kamil, nie odpowiadaj mi, ja chcę, żeby moje pytanie było w astrofonie. Jest zakaz odpowiadania na pytania przez widzów, tylko Astrofaza może odpowiadać na pytania. Dzięki mnie znasz odpowiedź, nie ma sensu do astrofona z tym już. Kamil, ja chcę, żeby moje pytanie było w astrofonie! Rozumiem, jakbyś miał jeszcze pytania, to wal śmiało, zawsze pomogę. Kamil, chcę być w astrofonie! Nie wiem, jak to przeczytać. Oczy, nos, język. Co to jest? Chcę być w astrofonie! Przegrałem już 3 razy, 3 tygodnie! Nie każdemu pisane w astrofonie się znaleźć. X Big Panda. Witaj Piotrze, co sądzisz o koncepcji obiektów synestialnych? Wydaje mi się, że to jest całkiem ciekawe rozwiązanie, czy też próba rozwiązania tworzenia się takich obiektów, jak na przykład system Ziemi i Księżyca. Może na początek, co to jest taki obiekt? To jest pozostałość po kosmicznej kolizji, takiej mocnej, dużej kosmicznej kolizji, jaka najprawdopodobniej miała miejsce w przypadku Ziemi, kiedy to zderzyła się w swojej młodości z planetą wielkości mniej więcej Marsa. No i w tym momencie taki obiekt przypominać zaczyna donata, czyli taki ten pączek z dziurką, taki torus troszeczkę jakby, gdzie złożony on jest z roztopionej magmy, z roztopionej skały, która w pewnym momencie zaczyna, no, przez jakiś czas oczywiście stygnie, zaczyna z powrotem formować się w postać kuli. I z takiego właśnie fragmentu, takiego donata kosmicznego miałby uformować się Księżyc. Tu też ciekawostką jest to, że to tłumaczyłoby fajnie, dlaczego takie różnice są w budowie Ziemi i Księżyca, bo jednak różnice są. No okazuje się, że większy, masywniejszy ten torus był w stanie przyciągnąć więcej takich lotnych związków i to by faktycznie tłumaczyło te różnice. Więc jest to moim zdaniem dosyć ciekawa koncepcja, ale czy prawdziwa? No cały czas potrzebujemy więcej danych, więcej badań. Na pewno misja Artemis i z powrotem pojawienie się człowieka na Księżycu może nas przybliżyć do tego, żeby rozwiązać w końcu raz na zawsze zagadkę pojawienia się i powstania Księżyca.
Kącik heretyka. Co tu, chłopie pier? Tak naprawdę wszystko, co widzimy, to teatr Boga. Niebo to kurtyna, za którą stoi Bóg i on porusza wszystkimi galaktykami, gwiazdami. On chce, abyśmy poszli do nieba, do kosmosu, jednak pod ziemią znajduje się SZATAN, który trzyma ludzkość za nogi i nie pozwala im podbijać nowe planety. Czasem kilku dobrym ludziom udaje się polecieć na księżyc, ale później sataniści każą im wracać pod groźbą zabicia ich rodzin. A gwiazdy na niebie to tak naprawdę aniołowie patrzący przez teleskopy na gatunek ludzki. Papież to w rzeczywistości starożytny astronauta, który regularnie odwiedza galaktykę Masko 745, w której ma swoją bazę i łączy się z Bogiem. Światem rządzą naziści! Nie idźcie się o głupie... Kącik heretyka. Kąciks. Skoro nic nie może się poruszać szybciej niż prędkość światła, to czy przy wielkim wybuchu wszystko się poruszało z taką prędkością? Chyba wiesz, o co mi chodzi. Chyba wiem, o co ci chodzi. Dlaczego wszechświat, skoro nic nie może poruszać się szybciej niż światło, nagle stał się taki duży? No tak, to był tak zwany okres inflacji, kiedy to wszechświat się rozszerzał. Pamiętaj, że to nie jest wybuch, to nie jest, że z jednego miejsca na wszystkie strony zaczęło się coś wydobywać. On w każdym miejscu puchł tak samo, tak jak ciasto, które rośnie, na przykład takie drożdżowe w piekarniku. I no tutaj ciężko mówić o jakiejś eksplozji, tak, i tak dalej. Natomiast pamiętaj, że jakkolwiek nasz ruch względem przestrzeni faktycznie nie może przekroczyć prędkości światła, jeżeli jesteśmy obiektem masywnym, albo nie może wynosić więcej niż prędkość światła, jeżeli jesteśmy obiektem no, bezmasowym, to jednak sama przestrzeń nie ma takich ograniczeń, przynajmniej wydaje nam się, że nie ma w ogóle ograniczenia, być może może się po prostu dużo szybciej niż prędkość światła rozszerzać sama w sobie. I to się działo na początku istnienia wszechświata. Przestrzeń się rozszerzała, ciągnęła niejako za sobą to wszystko, co się w niej znajdowało, ale to coś względem przestrzeni się z prędkością światła nigdy nie poruszało, bo po prostu poruszać się nie mogło. Do czego by to porównać? Wyobraź sobie, że jesteś w autobusie, tak? I możesz się w tym autobusie poruszać tylko z prędkością na przykład 10 km na godzinę, czy tam 15 km, jakbyś sobie biegał w tej i z powrotem. No i super, no nie jesteś w stanie po prostu poruszać się szybciej w autobusie, bo twoje mięśnie są zbyt słabe, są w stanie dostarczyć zbyt mało energii, żebyś mógł biec szybciej i pokonywać tę trasę. Natomiast sam autobus jest w stanie jechać dużo szybciej, tak? Razem z tobą i względem, nazwijmy to czegoś poza wszechświatem, ty owszem, byś się poruszał z prędkością większą niż światło, ale względem przestrzeni, w stosunku do której jest ograniczenie, wcale nie poruszasz się z prędkością większą niż światło, tylko co najwyżej z tymi swoimi 15 km na godzinę, tak? Natomiast no jakby nie wiemy nawet, czy coś jest na zewnątrz, czy jest jakieś zewnątrz. Z punktu widzenia tamtego obserwatora jakby nie ma sensu się stawiać, więc to też nie jest jakieś zasadne pytanie.
Nas interesuje to, co jest wewnątrz, we wszechświecie i tutaj jakby no w ten sposób mogło się wydarzyć to, o czym piszesz. I to by było na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Oczywiście na koniec nie pozostawię Was bez astronomicznego suchara, czy też w skrócie astrosuchara. Jacek, jak nazywa się niski Europejczyk? Biały karzeł. Mam nadzieję, że za ten astrosuchar nam kanału nie zdejmą. No tak, biały karzeł. Dobra, <laughs> słuchajcie, moi drodzy, to by było na tyle. Widzimy się oczywiście w kolejnym Astrofonie. Ja się z wami już żegnam. Miłego tygodnia wam życzę. A na koniec, jak zwykle, pamiętajcie, astrofaza dla głodnych kosmosu.